Puls Kościoła, Tomasz Ciecierski, witam i zapraszam. Dziś moim gościem jest ojciec Jan Stefanów, werbista. Gościmy w Nysie. Werbistów w Nysie jakby mniej w ostatnich latach, zdaje się.
No teraz jest nas coraz, coraz więcej, tak, zaczynamy <laughs> ściągać na nowo do Nysy.
Czy to się zmieni?
Oczywiście nie są to czasy, kiedy tutaj ten dom tętnił życiem. Za moich czasów nas tutaj było 70 studentów filozofii.
To było niezwykle ważne miejsce dla zgromadzenia. Właściwie to był początek.
Tak, tutaj w ramach historycznych tak, to jest trzeci dom wybudowany jeszcze przez ojca Arnolda, przez naszego założyciela. Także to jest powrót do korzeni. I teraz obecnie właśnie tutaj mamy trzy zgromadzenia misyjne. Jesteśmy werbiści, siostry Służebnice Ducha Świętego i Służebnice Ducha Świętego Wieczystej Adoracji. Także tutaj jest takie po sztajlu, można powiedzieć, drugie centrum Arnoldowe, czy rodziny Arnoldowej.
Dodam, że mój gość jest z Ameryki Południowej w jakimś sensie. Czy
No ja jestem z Prężyny, <laughs> tutaj spod Prudnika.
trudno się przestawić na powrót po latach do realiów polskich?
Jest to inne na pewno. Ja zawsze podkreślam, że jestem misjonarzem w Polsce. I to ma swój taki wymiar właśnie. Ja zgodziłem się...
No, co mógłby powiedzieć człowiek ze zgromadzenia misyjnego?
Tym bardziej, że właśnie działalność, którą prowadzę w Polsce, jest taką dość, no, w kontekście polskiego kościoła dość nowatorską. Ja się zajmuję apostolatem biblijnym. Po to też przyjechałem do Polski. My w zgromadzeniu od kilkunastu lat właśnie mamy taką praktykę tutaj w Polsce, że właśnie prowincja polska zaprasza współbraci z doświadczeniem pracy w innych rzeczywistościach, w innych wymiarach duszpasterskich, po to, by właśnie ubogacić Kościół polski w tym wymiarze. I moja praca to jest akurat apostolat biblijny. No jest niewiele takich centrów właśnie, które zajmują się duszpasterstwem biblijnym w Polsce. W tym sensie jest to praca misyjna, jeżeli chodzi o takie ubogacenie życia kościelnego.
I polska rzeczywistość jest aż tak bardzo inna?
Jest inna w sensie, ja bym powiedział, że my jesteśmy takim kościołem i religijnością bardzo tradycyjną. Przyzwyczajeni do pewnych form. Nie chciałbym powiedzieć, że niektóre skostniałe, ale czasami jest to forma dla formy. Natomiast w tych rzeczywistościach misyjnych, czy tych młodszych kościołów, jest to bardziej żywe i te kościoły jakby zmuszone znaleźć swoją formę egzystencji w swojej rzeczywistości, wypracowują właśnie formy duszpasterskie, których w Polsce jakoś się nie widzi, czy nie odczuwa się potrzeby i w tym sensie właśnie jest ta różnica jest jest widoczna. U nas na przykład taka bardzo rażąca, i to też wypływa potem ze struktury Kościoła. Bo
Rozumiem, zmierza ksiądz do tego, że tak nie za bardzo my z tą Biblią jesteśmy w przyjaźni, tak?
z Biblią, ale nie, przede wszystkim też zaangażowanie samych członków Kościoła w życie Kościoła. Ja często podkreślam, że my
Choć to pewnie zależy, w której parafii.
w Polsce mamy za dużo księży, bo pamiętam, dla mnie było na przykład czymś takim dziwnym usłyszeć w Polsce, bo 2 czy 3 lata temu było ze strony episkopatu promowanie szafarzy Eucharystii świeckich, czy diakonów permanentnych. I jeden świecki powiedział mi, to co to, księża już nie chcą pracować, teraz świeccy mają robić ich robotę? Podczas kiedy w tych kontekstach misyjnych, może też z braku księży, ale właśnie świeccy chcą czuć się Kościołem, być zaangażowani i różne tam formy zaangażowania czy posługi rwą się do tego i chcą je wykonywać. Także to jest chyba ta zasadnicza różnica, że tam jakby ludzie chcą coś robić, szukają swojej formacji zaangażowania. U nas raczej pytanie jest, a co ja muszę robić, żeby się zbawić? I taki minimalizm religijny. I chyba w tym wymiarze to ta misyjność nasza ma rację bytu w Polsce, żeby ten Kościół ożywić, pokazać, że są inne formy życia kościelnego, czy życia, czy praktyk, które mogą nas ubogacić i pomóc głębiej żyć w jedności z Bogiem.
Rozumiem, że przyjazd jest w jakimś sensie wyzwaniem i przestawianiem się na inne realia i wyjazd na misję też jest sytuacją, w której lądujemy w innym kraju, tak? W innych warunkach.
Tak. To znaczy my jak wyjeżdżamy, my w naszym środowisku misyjnym funkcjonuje ten termin inkulturacji. Przyjeżdżając do danej rzeczywistości, więc nie można jakoś tam nachalnie wprowadzać rzeczy, które by nie były w zgodzie z tą kulturą miejsca. I jest cały proces.
Choinka na Boże Narodzenie, tak?
Dokładnie. Chociaż widziałem też szopki z taką watą na górze w tropiku, gdzie nigdy śnieg nie pada, no ale to właśnie takie <laughs> formy jakieś egzotyczne też się tam zdarzają. Powracając do Polski, właśnie też my mówimy o reinkulturacji, to znaczy wejście na nowo w tę polską kulturę, w polską rzeczywistość, by też na siłę nie wprowadzać praktyk czy modeli wypracowanych w innym kontekście. I tu znowu dochodzi do tego dialogu, tylko właśnie, bo są dwa niebezpieczeństwa. Albo idziemy na siłę i mówimy, że to nic nie jest warte, to jest w Polsce i wprowadzamy nowinki, a z drugiej strony znowu też taka zamknięcie się na wszelkie nowości, bo tu jest Polska, my mamy te zwyczaje i takie skostnienie w tych praktykach wypracowanych. I myślę, że taka, jak zwykle,
Rozumiem, że trzeba się też pilnować, żeby nie zacząć kazania po hiszpańsku, tak?
no to już było totalny odjazd. <laughs> Chociaż ja tego często właśnie używam, kiedy mówię właśnie o Biblii, Żeby mieć tę świadomość, że są rzeczy tłumaczone i wchodzimy jakoś w inny świat. I też nie czytamy Biblii po hebrajsku, co byłoby ideałem, ale to tłumaczymy na polski. I tak samo w te inne rzeczywistości też przenosimy, jakby tłumacząc czy akomodując do polskiej rzeczywistości. Także w tym sensie ta nasza praca misyjna to jest, dlatego my też mówiąc ostatnimi laty w naszym zgromadzeniu o misjach, czy o misji Kościoła, mówimy o niej w kategorii dialogu. Dialog właśnie, mówimy o dialogu profetycznym, czyli taki dialog zaangażowany, który jest też wyzwaniem, który respektuje tę drugą stronę, ale który prowadzi do spotkania tych rzeczywistości, z którymi się spotykamy. Mówimy się o dialogu z ludźmi z marginesu, z ludźmi oddalonymi, z ludźmi niewierzącymi, z ludźmi z innych kultur. I w tym sensie nasza działalność misyjna w Polsce też jest postrzegana właśnie jako misja. Misja, dialog z tą polską rzeczywistością.
Rozumiem, że nowinkę, jaką ojciec przywiózł z wizyt w egzotycznych krajach, to Biblia, tak?
Tak, ja tam <clears throat> przez ostatnie lata w Ekwadorze pracowałem jako odpowiedzialny za takie centrum formacji biblijnej. Formacji biblijnej dla duchowieństwa, dla świeckich. Często właśnie się duchowni w Polsce dziwią, jak to formacja biblijna dla duchowieństwa, co to można. Chodzi o to, że mieli studia właśnie, tylko nie chodzi właśnie o formację akademicką, bo my uczymy raczej, co z tą Biblią można zrobić.
W końcu mieli studia, tak?
Jak założyć grupę biblijną, jak zorganizować tydzień biblijny, jak ubogacić swoją duchowość, swoje życie wiary życiem w świetle słowa, czyli praktyka lectio divina i medytacji biblijnej. To jest właśnie to, co w tamtych kontekstach, ja to często porównuję tutaj w tym kontekście naszej diecezji opolskiej, jeszcze nie tak dawno i do dzisiaj wielu to praktykuje, że ludzie idą do kościoła, mają drogę do nieba w ręku. Tam natomiast idą do kościoła, mają Pismo Święte w ręku. Czyli idą na katechezę, dzieci mają Pismo Święte w ręku i to jest kościół bardzo, bardzo biblijny.
Więc książka nieokurzona, jak u nas, tak?
Nie, taka wymięta, popodkreślana, niektóra poszczępiona, bo to jest książka używana. I to jest właśnie najpiękniejszy wyraz, czy wygląd, najpiękniejsza Biblia dla mnie to taka Biblia właśnie używana, brudna, bo to widać, że ten człowiek żyje tym słowem i czyta to.
Choć u nas doprowadzenie chyba do takiego scenariusza będzie trudne, tak mi się zdaje.
Dlatego mówię, że jestem misjonarzem w Polsce. <laughs> To wyzwanie jest, ale znaczy nie, zaczynają się dziać w polskim kościele ciekawe rzeczy.
Rozumiem, że skoro rozmawiamy o takim używaniu Biblii, to jest ojciec zwolennikiem czytania, czytać, tak? Samemu w grupie.
Lektura indywidualna powinna prowadzić do tego, by to dzielenie się odbywało się w grupie. Czytam Słowo Boże, odkrywam.
Czyli co, rozmawiamy?
Rozmawiamy, co nam to mówi. Najpierw co mówi tekst, bo to jest te klasyczne te kroki Lectio Divina.
Odkryć przesłanie tekstu. Co Marek, Mateusz, Łukasz, Izajasz, pisząc ten tekst, chciał powiedzieć tym, do których pisał, w ich kontekście. Co mówi tekst i potem co nam to mówi w naszej rzeczywistości, która jest inną rzeczywistością od tej wspólnoty Mateusza, czy właśnie.
Nie mamy już wielbłądów, owiec, kóz.
Więc potrzebna jest relektura, to jest ten drugi właśnie krok, co nam mówi ten tekst, jakie światło rzuca na naszą rzeczywistość i potem jak my odpowiadamy, w jakim sensie on zmienia nasze życie, czy wpływa, czy nas ubogaca na pogłębienie znajomości Chrystusa, na nasze zaangażowanie chrześcijańskie. Czyli ta lectio meditatio i oratio jako odpowiedź. Osoby, które żyją tym Słowem Bożym. Ja widziałem przepiękne przykłady ludzi bardzo prostych, czasem nawet analfabetów, babcie, które proszą swoich wnuczków, czytaj mi tę Ewangelię i jak potrafią właśnie wejść w ten świat wartości promowanych przez Słowo Boże, te, które odkrywamy w Ewangelii, w księgach proroków i żyć tym na co dzień i znaleźć to jako taki punkt oparcia, odniesienia w tym świecie tak pogmatwanym, tak skomplikowanym, więc to Słowo Boże, które odkrywamy, daje nam jakieś oparcie, rzuca światło, wiemy, w którym kierunku iść, nad czym to nasze życie opierać i wtedy jakoś człowiek się czuje pewniej, a tak jakoś chodzimy zagubieni i uzależnieni od tego, co nam inni powiedzą.
Bardzo dziękuję w takim razie za spotkanie, a już teraz w Pulsie Kościoła propozycja muzyczna.
Kim jestem ja? Nie rozumiem Twych dróg, choć pragnę, poprowadź mnie, bym naprawdę żyć mógł. Kim jestem ja? Nie rozumiem Twych dróg, choć pragnę, poprowadź mnie, bym naprawdę żyć mógł. Błądzę ciągle, upadam w mym świecie, na tłoku koncepcji chcę znaleźć Cię. Masz coś, co jest dla mnie, Twój plan na mą przyszłość. Boże, daj wiarę i siłę, bym kiedyś go odnaleźć mógł. Odnaleźć mógł. Bo kim jestem ja? Nie rozumiem Twych dróg, choć pragnę, poprowadź mnie, bym naprawdę żyć mógł.
Kim jestem ja? Nie rozumiem Twych dróg, choć pragnę, poprowadź mnie, bym naprawdę żyć mógł. Kim jestem ja? Nie rozumiem Twych dróg, choć pragnę, poprowadź mnie, bym naprawdę żyć mógł. Kim jestem ja? Nie rozumiem Twych dróg, choć pragnę, poprowadź mnie, bym naprawdę żyć mógł. A kiedy już powołanie odnajdę, ma słabość Twa siła, Ty umacniaj mnie. Do końca mych dni chcę podążać za Tobą, Jezu. Dość kompromisów, mam jasno wytyczony cel.